Dziś witam Was pod pałacu Eichendroffów w Łubowicach. Dzisiaj pokażę Wam ruiny oraz opuszczony cmentarz, który tutaj się znajduje. Ruiny tego pałacu za chwilkę zobaczycie na moim filmie, więc zapraszam do oglądania. Rodziny Josepha von Eichendorffa chyba Wam nie muszę opowiadać. Jeżeli poszukacie w internecie, na pewno znajdziecie historię o tym sławnym poecie. Ogólnie jeżeli chodzi właśnie o Łubowice, to jest miejscowość, z której oni się wywodzą. Jest tu też całe takie muzeum, jest tutaj dąb właśnie Eichendorffa i, i bardzo dużo innych, można powiedzieć, wzmianek o nim. Jeżeli chodzi o ten pałac, został przez nich wybudowany w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku. Później gruntownie przebudowany na styl neogotycki w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, a na dzień dzisiejszy zostały po nim już tylko ruiny, bo w czasie drugiej wojny światowej został spalony i zniszczony, a po drugiej wojnie światowej mieszkańcy tej miejscowości wykorzystali większość muru, większość cegieł właśnie do odbudowy swoich posesji. Zapraszam, jedziemy dalej. I tak Wam prędzej wspomniałem, pałac ten powstał w tysiąc siedemset osiemdziesiątym do tysiąc siedemset osiemdziesiątego szóstego roku przez Adolfa Theodora von Eichendorffa z przeznaczeniem na rodową siedzibę. Ledwie dwa lata po wybudowaniu właśnie tych, tego zamku urodził się jego syn, a tak jak prędzej wspomniałem, w, za czasów drugiej wojny światowej pałac został spalony i zniszczony. Jak widzicie, pozostały po nim jedynie ruiny, ale sam pałac jest zadbany. Jak pan przypomnijcie sobie filmy, które nagrywałem Wam ostatnio z, z pałacu w Strzybniku i w Rudniku. Tamte pałace były całe zarośnięte w drzewach, zniszczone i można powiedzieć w tragicznym stanie. Tutaj już mimo, że zostały tylko i wyłącznie mury po, po tym pałacu, no to zwróćcie uwagę, że jest to wszystko zadbane i wykoszone i można powiedzieć pozmacniane, że można tutaj w bezpieczny sposób się poruszać. Jest też taka e, słynna zajęcza ścieżka, którą Wam za chwilkę pokażę. E, a teraz jesteśmy właśnie we wnętrzu tego pałacu.
Ała, dziura. Widzisz to? Tu jest, po się nie da chodzić.
No tu jeszcze mamy resztki e, starych płytek, które tutaj były. Wygląda to, jakby były tu jakieś płytki kuchenne lub jakieś e, przejście, korytarz. Jak widzicie, większość tych płytek została zerwana. Tu jeszcze kawałeczek pozostał. E, tak jak te płytki są, pewnie były mury kiedyś tego pomieszczenia.
Górne piętro już tutaj jest całkowicie, jak widzicie, rozebrane. Sufitu nie ma. Z tego co wiem, cały budynek został odgruzowany, więc gruz, który tutaj był właśnie po drugiej wojnie światowej, e, został wyzbierany. No i tak jak mówię, dużo, dużo cegieł, dużo tych elementów posłużyło jako budulec do właśnie e, odbudowy miasta. Chodząc po takich nawet odnowionych ruinach, czyli takich odgruzowanych, warto uważać, bo tak jak widzicie, wszędzie można wpaść w jakieś, jakieś dziury i w jakieś studzienki, które tutaj się kiedyś znajdowały. Jak zwrócicie uwagę, tę dziurę, którą wam przed chwilką pokazałem, to jest e, dziura, którą można się dostać do jakichś piwnic tutaj w dole. Jak widzicie, za dużo tam nie ma, więc chodzić tam nie będę. E, ale pozwolę wam się troszeczkę, troszkę nagrać. O. Stoimy właśnie nad tą piwnicą. Tu, jak widać, pod, e, pod właśnie mną są piwnice tego zamku, więc chodząc tutaj, tak jak mówię, uważajcie, żeby się coś pod wami nie zapadło, bo tutaj, tak jak widać, mieliśmy taką małą dziurę tylko w podłodze, a pod nami są właśnie te piwnice, które przed chwilą widzieliście. Tutaj już warto zwrócić uwagę właśnie na te e, wszystkie przetłoczenia, które tu były, takie sklepienia, pół zaokrąglone. Kiedyś to musiało naprawdę ładnie wyglądać. Wszystko teraz zarosło jakimś plączem. Idziemy dalej. Tutaj kiedyś były chyba jakieś dalsze ściany. Jak widać, część tych ścian jeszcze wystają. Tak widzicie, z muru wychodziła cegła i cegła była na cegłę nakładana. Eee, Tu przechodzimy teraz jakby jakimś korytarzem. Tu było jakieś wgłębienie. Jakiś cel pewnie też był, bo tu też mamy takie wgłębienia właśnie w ścianach. Eee, tak jakby było jakieś przeznaczenie tutaj do tego. Tu było też osobne wejście. Jak zwróćcie uwagę, tamtędy się wchodziło właśnie do tego miejsca, które jest obniżone. Przechodzimy dalej. Tu to bardzo fajnie wygląda. Też tak jak w Rędzy Wam wspomniałem, e, pokazywałem Wam, że tam do dołu były piwnice. No to tutaj właśnie w tym miejscu to widać. Tu jest to wejście, o którym przed chwilą wspominałem. Tu też była ściana, jak zwrócicie uwagę, e, która gdzieś tutaj coś odgradzała. A tu się wchodziło do czegoś. Aż dziwnie, bo jest takie długie właśnie obniżenie. Tak by się na schodach schodziło na dół. E, tu też jak widać, e, tak jak tam w poprzednim pomieszczeniu Wam pokazywałem, że były piwnice, no to tutaj macie e, już zawalony, jakby można powiedzieć, podłogę, zawalony sufit tych piwnic.
Całość to teraz już troszkę zarosła, ale tu widać, że, że one były pod każdym pomieszczeniem. Tu u dołu, jak widzicie, była, było w tym miejscu e, zrobione, zrobione zaankrowane przejście. Jak to nazwać, e, z tych cegieł właśnie takie te sklepienie zrobione na półokrągło i tędy się przechodziło właśnie z pomieszczenia z jednej piwnicy e, właśnie do drugiej piwnicy, z drugiego pomieszczenia. Biorąc pod uwagę, że, że tutaj zaraz za tą ścianą była kolejna, przypuszczam, że wszystkie te połączenia, wszystkie te zejścia były, e, te piwnice były ze sobą połączone i tam mogły być jakieś właśnie pomieszczenia kuchenne, magazynowe i tak dalej. Sobie pozwolę tutaj wam zejść, ale tutaj za dużo nie nagram. Tu mamy o kolejne przejście. Jak popatrzycie, wchodzę do kolejnych pomieszczeń i jestem teraz w dalszych części tej, tej piwnicy. Tutaj, tutaj widzicie, tam gdzie przed chwilą wam pokazywałem. Eee, a może przejdę kawałeczek. Przejdę tutaj, jesteśmy. Eee, no i tu jest właśnie to przejście, które było między właśnie piwnicami. Jesteśmy teraz właśnie w piwnicach tego, tego zamku e, von Eichendorffa. E, no i tak widać, były tutaj trzy poziomy. Były te dolne piwnice, później było to właściwe e, piętro, czyli ten parter i, i pierwsze piętro i nad nim najprawdopodobniej kończył się, kończyła się cała zabudowa. Mm, tu jak popatrzycie, to właśnie jest to, troszkę to odsłonię. Tu jest to, to przejście, o którym wam przed chwilą z góry opowiadałem. Tutaj mamy przejście właśnie do kolejnych pomieszczeń z tych piwnicznych. Tutaj jak widać jest ten część zabudowana. Jak widzicie, tutaj strop był betonowy. U góry możliwe, że były już drewniane, ale jak byliśmy ostatnio w Strzybniku czy w Rudniku, to wszystkie, wszystkie piętra były, były wykonane z drewnianych stropów. No, schodzimy do kolejnego pomieszczenia. Tutaj jak widzicie, takie małe okienka były, e, którymi, którymi gdzieś tam można było popatrzeć, dostawało się troszeczkę słońca do środka. O! I tutaj teraz przechodzimy dalej. Znowu mamy przejście. Zwróćcie uwagę, że ja mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu. I jak tutaj przechodzę, to muszę uważać na głowę, bo mogę przywalić cegły. Tu wszędzie jest niziutko. I to jest ta piwnica, którą przed chwilą z drugiej strony wam pokazywałem. Więc tak jak mówię, wszystkie te pomieszczenia były tu kiedyś połączone. Między, między tymi właśnie piwnicami szło sobie przechodzić. E, tam, gdzie przed chwilą staliśmy, co wam się schylałem, to tylko takie coś nas podtrzymywało. Aż dziwne, że, że to się jeszcze nie zawaliło tam z, z tego kolejnego pomieszczenia, e, gdzie wam przed chwilą do dziury wkładałem telefon, żeby nagrać to. E, no i tutaj jesteśmy. Mamy kolejne małe okienko, z którego, z którego dostawało się światło. Tu było kolejne, e, a nad nami kolejne dwa piętra.
Na wejście, do którego do piwnic kiedyś można było wchodzić. Zwróćcie uwagę, wyszliśmy teraz z boku tego pałacu. Przed chwilą wchodziliśmy od przodu i z przodu tam było wejście właśnie do tych piwnic. Teraz weszliśmy właśnie od boku, tutaj było osobne wejście. Przypuszczam, że służba wchodziła sobie właśnie tędy, tym wejściem tutaj właśnie od boku, a główne, główne wejścia znajdowały się właśnie tutaj z przodu. Zwróćcie uwagę, że mamy też tutaj informację. Tu urodził się poeta Józef, Józef e, Freiherr von Eichendroff, który żył w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem. Jest jakiś cytat, rozpięto, rozpięto, rozpięła skrzydła dusza, cnotę sycąc swą i tak dalej, i tak dalej, nie? Cała ta tabliczka. E, To też jakaś tabliczka w języku niemieckim. Przypuszczam, że też jakaś informacja. Tu stara jakaś skrzynka. Przypuszczam, że prądowa. No, skrzynka prądowa jest tu schowana. Przypuszczam, że i za czasów funkcjonowania zamku w takiej postaci nie było. Może była w troszkę innej. Została zabudowana. No i tu właśnie było wejście od przodu do tego pomieszczenia, o którym wam przed chwilą wspominałem. Tu mamy te piwnice, które wam przed chwilą pokazywałem. Byłem tam właśnie na dole. Tutaj wchodziłem, stąd przechodziłem do tej kolejnej piwnicy, która znajduje się za tą ścianą tam w tym, w tym dole. I tam było właśnie z tamtej strony to wyjście główne. Jak widzicie, część tych, tych murów tutaj jest jeszcze zachowana, tego podziału, tak, na te budynki. Tu było pokazane to przejście, które wam prędzej pokazywałem. Zwróćcie uwagę też, że fajnie, bo pod względem bezpieczeństwa większość takich luźnych cegieł, które tutaj mogły zagrażać, została, została zdemontowana. Zostały tylko te najmocniej przytwierdzone. Ma to swoje plusy, bo chodząc po takim miejscu oczywiście zawsze możemy gdzieś wpaść tam do piwnic, możemy gdzieś tam coś pod nami się może zarwać, bo musimy pamiętać, że to są ruiny. Jednak, jednak warto pamiętać o tym, że, że tego typu właśnie budowle troszkę odnowione zapewniają troszkę więcej bezpieczeństwa niż tego typu ruiny, których byliśmy właśnie w na przykład Strzybniku. Tu kiedyś była jakaś tabliczka z informacją. W tym pomieszczeniu byliśmy, tu już były te cegły, o których prędzej wspominałem. Tu przychodziliśmy, tu były te właśnie płytki, o których mówiłem.
Przejdziemy sobie tutaj i tu były kolejne właśnie pomieszczenia. Tutaj też trzeba uważać, bo zwróćcie uwagę, idziemy i tu przy cegłach jest dołek, do którego można wpaść, więc e, trzeba naprawdę uważać. Tutaj też całość może być podpiwniczona, więc w każdym momencie wszystko się może tutaj na nas zawalić albo pod nami zawalić. E, a tak jak mówię, tutaj kolejne pomieszczenia, które kiedyś były zwykłe. Wyobraźcie sobie, jakie to kiedyś musiało być duże. Tu mamy jedno pomieszczenie, tutaj mamy przejście, tu jest kolejne pomieszczenie. Z tego pomieszczenia wejścia do kolejnych pokoi. Tam przechodziliśmy, mieliśmy kolejne. Teraz policzmy jeszcze, że wszystkie te piętra, policzmy teraz te piwnice, które są pod każdym pomieszczeniem. I wyobraźcie sobie, jaka kiedyś to była willa. Tu też mamy stare właśnie takie płytki podłogowe. I zwróćcie uwagę, że w porównaniu do tych dzisiejszych, tutaj e, narażone na warunki atmosferyczne, e, ruiny rozwalone, wszystko zasypane, one dalej tu są i nawet są w dosyć fajnym stanie. W przeciwieństwie do zwykłych naszych paneli płytek, które się rozlatują po dwóch latach użytkowania. Zwróćcie uwagę dalej, idziemy. Tutaj też się coś już zarwało. No i tu widać właśnie, że kolejne piwnice, że tu wszystko było, dosłownie wszystko było podpiwniczone. Tutaj jest pozarywana ta, te, te sufity i, i widać właśnie ten dół. Tu też jakieś właśnie mniejsze pomieszczenia były. Przypuszczam, że jakieś magazynowe. Nie wiem, czy uda mi się tam zejść, żeby wam to pokazać. Postaram się kawałek przynajmniej. Bach, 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 bach. O, o, jestem. No i tu jak zwrócicie uwagę, to mamy właśnie te piwnice, które kiedyś były. No jak widać, wszystko tutaj się zasypało cegłami, ale tu są właśnie przejścia do kolejnych pomieszczeń. E, zwróćcie uwagę, że tutaj tam w lewo, e, jak i w prawo tutaj idą kolejne pomieszczenia, e, do których właśnie w tych piwnic szło chodzić, więc po całe te, ten zamek cały, dosłownie cały był podpiwniczony, te kanały też mogły iść dalej. E, często legendy różnego rodzaju właśnie takich pałaców, zamków mówiły, że... Oj, prawie spadłem. E, pałace mówiły, że, że one prowadziły właśnie jakimiś korytarzami gdzieś dalej, e, gdzie, gdzie można było sobie przechodzić, uciekać, jakieś wyjścia awaryjne. E, no i tutaj jak teraz popatrzycie, to właśnie jest przejście dalej do kolejnego pomieszczenia. E, ja sobie tutaj górą przejdę, mam nadzieję, że tam nie wpadnę zaraz. O, hop. No i tam jak widzicie mamy kolejny otwór, do którego można było przejść. Tu to wygląda, jakby albo było jakieś przejście, albo jakiś kominek w tym miejscu. Ale najbardziej najprawdopodobniej przejście. No i tutaj kolejne wejście, gdzie do tych piwnic można wejść. Tu wszędzie też były mury, już pozostały pozostałości po nich. Tam jak widzicie mamy całą część tego, tego pałacu. No i tutaj jesteśmy od przodu.
No i tutaj właśnie widać wejście do tych piwnic. Tutaj e, te sklepienia i można było wejść. Ściany jeszcze ładnie wyłożone jakimś, jakąś, można powiedzieć, gładzią, tynkiem, czy co to tam jest. Zwróćcie uwagę, tutaj macie pokazane, jak ten pałac wyglądał za czasów, kiedy był. Czy tak jak wam mówiłem, tu mieliśmy te piwnice, o których przed chwilą byłem. E, tu było to główne wejście, tam z boku było wejście do tych piwnic. E, tu było to pierwsze piętro, no i jeszcze tutaj były jakieś poddasza. E, tu tylko widać takie małe okienka, więc przypuszczam, że nie były zbytnio zagospodarowane. A tutaj e, po drugiej wojnie światowej troszeczkę inny styl. Przypuszczam, że troszkę z innej strony zrobione zdjęcie. A teraz idziemy. Mamy tutaj jego wiersze. Jest do zajęczej ścieżki. Jak zwróćcie uwagę, tu mamy ten zamek. Możemy iść w tym miejscu i tu jest cała taka ścieżka z jego poezją. Pożegnanie, pielgrzym do mego brata. Szczęśliwy wędrowiec. Przeszło, minęło. Wędrowny muzykant. I zresztą zajęczą ścieżką dochodzimy do ławeczek. Jest też tu miejsce na ognisko, więc przypuszczam, że jeżeli się gdzieś to zgłosiło, przypuszczam, że trzeba zgłosić, to można sobie tutaj fajną imprezę zrobić na jakimś większym gronie, przy zamku. Mamy ruinę zamku, a, a my siedzimy sobie przy ognisku, śpiewamy muzykę, tutaj możemy jeść kiełbaski. Tą tą zajęczą ścieżką, jak idziemy, mamy bardzo fajny park, bardzo dużo zieleni. Teraz dochodzimy do jakichś schodków, które gdzieś prowadzą. Tu jest ławeczka i taras widokowy.
No i chyba doszliśmy do końca ścieżki, bo już tutaj się dosyć stromo i ciasno zrobiło. Sam jestem ciekawy, gdzie ta ścieżka prowadzi, bo przypuszczam, że cała ta zajęcza ścieżka była do momentu, kiedy były ławeczki, a teraz idziemy jakimś dzikim przejściem, całym tym parkiem, który tu jest właśnie w tym przy, przypałacowym, ale na pewno gdzieś to prowadzi, bo skoro jest wydeptane, to znaczy, że ludzie tutaj deptali, chodzili i doszliśmy do czegoś, czyli do niczego. Tu chyba nic nie znajdę ciekawego. Tu jest jakaś ścieżka do góry wydeptana. Czuję się, jakbym w jakichś górach był. I tu doszłem do jeszcze większych zarośli, które nie wiem, gdzie prowadzą. <clears throat> Ho. I wyszłem na jakąś łąkę. Jakiś sad do kogoś chyba placu. No tam jest kogoś dom. Więc tutaj chyba nic ciekawego nie znajdę. Widzicie, za mną fajna ścieżka zielona. Można wśród drzew i liści fajnie sobie podeptać, troszkę się powspinać. E, ale nie doszłem do żadnego celu, który mógłby mnie satysfakcjonować, jeżeli chodzi o jakieś fajne miejsce. Więc wracam się z powrotem i idę szukać innych miejsc w okolicy, co jeszcze ciekawego mogę Wam nagrać. Kieruję się teraz w kierunku dębu, dąbu, dębu Eichendorffa, a później pokażę Wam stary cmentarz, w którym, w miejscu którego kiedyś był drewniany kościółek, który już został rozebrany, ale naokoło tego kościółka właśnie ponoć znajdowały się groby właśnie tej rodziny Eichendorffa, więc jak już tu jestem, to deptam zobaczyć miejsce starego kościółka i właśnie opuszczony stary cmentarz. Szybki rzut oka na ruiny właśnie tego pałacu. A teraz kierujemy się w kierunku tego drzewka Eichendorffa oraz opuszczonego cmentarza. No i tu mamy słynny dąb Eichendorffa. Dąb trzypółkowy, wiek trzysta lat. Tu znowu na moje urodziny jakiś wiersz od niego. I tu mamy tego trzystuletniego dąba. Dochodząc do starego cmentarza znajdziecie między innymi parking ładnie zadbany, obejście bardzo zadbane, jak na teoretycznie opisywany opuszczony cmentarz. No i stary cmentarz parafialny. No i tu faktycznie widać po datach, że jest to właśnie z starych czasów, kiedy jeszcze pałac funkcjonował. Tu mamy Józefa Krybusa, który żył od tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, czyli w sumie przeżył trzydzieści dziewięć lat. Tu mamy jeszcze chyba starszy, Ernest Krasek z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Swoją drogą, co do historii samego pałacu, to zapomniałem wspomnieć o tym, że w momencie, kiedy właśnie Eichendorffy nie byli w stanie już utrzymać tego pałacu, to przejął to rodzina Ratibor z pobliższego, z pobliskiej miejscowości i oni później rozbudowali i troszkę zmodernizowali właśnie ten pałac przed drugą wojną światową.
Tutaj spoczywają polegli w styczniu czterdziestego piątego roku żołnierze niemieccy. Nieznana jest dokładna liczba spoczywających tu żołnierzy. O, tu jest Die Mutter Carolina von Eichendorff, Geburtstag von Kloch tysiąc osiemset dwadzieścia dwa. Die Schwester tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem tysiąc osiemset trzy jako sześcioletnia. Ojciec Adolf Eichendorff tysiąc osiemset osiemnasty. Tutaj Józef von Eichendorff tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem. On przynajmniej swoich lat jakiś tam dożył. W przeciwieństwie widać do reszty rodziny. August Adolf i Gustaw. No i tu jest całe. To przypuszczam, że ta nowa płyta jest już teraz zrobiona. A tu obstawiam, że to była oryginalna płyta właśnie z tamtych lat. Napisy niestety zniszczone. I tu mamy kolejne jakieś nagrobki z lat dwadzieścia trzy, czterdzieści jeden, osiemset sześćdziesiąt dziewięć, tysiąc dziewięćset trzydzieści, tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Hampel przeżył drugą wojnę. Tu jest stojak na świecę i dzwony. Ale zadzwonić nie idzie. Tu przypuszczam takie ogrodzenia. Jakby jakieś postacie słynne tu były. A tu chyba jeszcze starsze groby. tysiąc osiemset trzydzieści sześć, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć.
tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset czterdzieści osiem, dziewięćset dwadzieścia siedem, tysiąc osiemset trzy, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć, osiemset dwadzieścia, osiemset dwadzieścia, osiemset dziewięćdziesiąt dwa, tysiąc osiemset dwadzieścia cztery, tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć. I to tyle w dzisiejszym filmie. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, aby kanał mógł się rozwijać. I zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów.